I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.
Cześć wszystkim, ja jestem Eleonori, a dzisiaj nagrywam dla Was shopping z okazji ogólnie dużej ilości wyświetleń oraz aktywności na moim kanale, więc no. I ogólnie otworzymy sobie dzisiaj paczkę. Czekałam na nią dość długo i mają tu być 3 figurki oraz 7 dodatków. Jeden dodatek był wliczony w cenę figurki, więc no zacznijmy otwierać już tą paczkę. I przepraszam za moje brzydko wyglądające paznokcie. Okej, więc ja mam tutaj tą paczkę. Nie pokażę jej całej, bo jest dość duża i mi się w kadrze nie zmieści. Ale przetnę ją tutaj, żeby móc dostać się do zawartości i zaraz wracam. Okej, dostałam się do zawartości paczki i widzę, że chyba dostałam jakiś gratis. Jeśli tak, to naprawdę mega fajnie. Więc tak wygląda paczka. Zacznę już wyjmować figurki. Okej, więc pierwszą figurką wyjęłam tego shorthaira. Po prostu mega długo chciałam kupić tego shorthaira. Ma na sobie taką czapkę. O, <laughs> tu ten worek jest. I spróbuję zdjąć tą czapkę. O, poczekajcie. O, shorthair jest troszkę w złym stanie, ale no jego cena była dość niska, więc... Ale mimo wszystko ta figurka jest naprawdę bardzo fajna i posiada czerwony magnesik oraz tu jest podpis, ponieważ była używana i jest oryginalna, posiada przeźroczystą rurkę oraz widoczne rondo pod głową, więc <laughs> naprawdę mega się cieszę z 9. już shorthaira. Mega, po prostu <laughs> tak się jaram. Okej, drugą figurką jest taka. Wow, ten kotek jest przepiękny. I ogólnie wygląda tak. Okej, więc ten kotek jest mega śliczny. Posiada dziurkę, oraz tu jakiś napis, jest to oryginał i mega o nim marzyłam, jest prześliczny. Oj. On stoi, okej. Dam tutaj te dodatki. I przedostatnią figurką, ponieważ jak widać dostałam gratis do paczki, to przedostatnią figurką jest ten dog niemiecki. Jest on właśnie też w trochę złym stanie. Ale no, mi to nie przeszkadza. Ważne, że po prostu jest i w ogóle posiada dziurkę i ma przeźroczystą rurkę oraz widoczne rondo pod głową. Jest oryginalny i jest naprawdę mega ładny. Ja postaram się go jeszcze troszkę doczyścić później, może mi się uda, ponieważ tutaj ma pod oczkiem takie brudne. Ale mimo wszystko ten dog jest mega śliczny.
Długo chciałam go właśnie też posiadać, więc się cieszę. I widzę tu ostatnią figurkę. Jest to taka z innej generacji. Nie zamawiałam jej, więc jest to gratis do paczki. Mega fajnie. I jak widzę, jest to chyba taka siedząca biedronka. Bardzo fajnie, że dostałam gratis do paczki. Bo jeszcze nigdy nie dostałam gratisu, tak szczerze mówiąc, więc pierwszy raz mi się to zdarzyło. O, ja cię, więc no naprawdę mega fajnie. Ale to nie wszystko, bo jeszcze są ubrania. Więc pierwsza to jest taka spódniczka. Ja już posiadam taką tylko różową i mega się cieszę, że jest taka spódniczka właśnie. I sobie tutaj wysypię na boku te dodatki. I może teraz Wam pokażę ten oto dodatek. Jest to taka chusta na szyję. Założę ją może na tego shorthaira. O, zobaczcie. Ja mam taką tylko pomarańczową jeszcze. Szukam, żeby zakupić niebieską, żeby mieć już komplet. I jeszcze jest taka obróżka. Omg, ja mam taką tylko niebieską, a to jest po prostu moja ulubiona obroża. Ja kocham tą obrożę. O, założę ją na doga. O, mega. Mega się cieszę. I jeszcze jest taka obróżka z łapką. Była najdroższa z dodatków. I założę ją na tego kotka. Troszkę nie umiem tego zrobić. <laughs> Przepraszam was za to, no ale tak. Troszkę dziwnie wygląda to na tym kotku, ale ta obróżka jest mega piękna. Ta również. No wszystkie te dodatki są śliczne. A teraz zobaczcie, mam takie okulary różowe. Mega lubię okulary. Również mam jeszcze niebieskie i żółte. Aż trzy kolory. Więc oto wszystko, co było w tej paczce. Naprawdę bardzo się cieszę. I jeśli ta osoba, która wysłała paczkę, ogląda ten filmik, to mega dziękuję Ci za ten gratis. Bo być może przemaluję tą figurkę, ale jest mega słodka, więc raczej nie. A też mam dużo figurek z tej generacji, więc w sumie <laughs> może ktoś być właśnie. A wszystkie rzeczy prezentują się mega. I ogólnie <laughs> bardzo, bardzo się cieszę z nowych dwóch popów, które na pewno będą przydatne w przyszłości, więc mega dziękuję. A ten kotek jest po prostu super. Po prostu mega o nim marzyłam i nie wiedziałam, że on jest aż taki piękny na żywo. Ale jest mega ładny, więc no dziękuję Ci bardzo za tą paczkę oraz dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Na pewno te figurki pojawią się w serialach, jakichś short filmach itp. W przyszłości, więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, kochani!